Czemu mówimy o tej teorii martwego internetu? Powstał artykuł, który wykazuje, ja pokażę ten wykres, że treści tworzone przez sztuczną inteligencję przewyższyły ilość treści tworzonych przez człowieka na dzień dzisiejszy. Jest to opracowanie, które, Damian, pamiętasz tą organizację Common Crawl? Dla całej reszty Państwa powiem, to jest organizacja, która w cudzysłowie zapisuje internet na dyskietkę, czyli skanuje cały internet i udostępnia te dane non-profit w celu treningu modeli sztucznej inteligencji na potrzeby treningowe. I oni pobrali dane z Common Crawla właśnie najnowszego 2025 roku i uwaga, wykorzystali naszych przyjaciół, czyli firmę Surfer SEO, ich detektor AI do oceny, zdaje się, 65 tysięcy treści losowo wybranych z tego Common Crawlu za ostatni rok. No i okazuje się, że więcej jest na dzień dzisiejszy już treści generowanej przez sztuczną inteligencję, aniżeli przez człowieka, co bezpośrednio jakby po raz kolejny potwierdza jakiś element tej teorii martwego internetu. I warto o tym myśleć, bo to nie jest jedyne badanie, które powstało. Jest kolejne badanie, które powstało. Jest to badanie przeprowadzone przez, zdaje się, Oxford. I naukowcy z Oxfordu wykazali tą samą prawidłowość, gdzie te dane po raz kolejny się schodzą ze sobą i też wykazali, że treści generowanych przez sztuczną inteligencję jest więcej. I o tym pisze właśnie w swoim poście Perplexity, że przewidują, że w przyszłym roku już to będzie 90% i tu jest jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. O tym, o czym my nie mówimy, bo fajnie jest generować treści, fajnie jest optymalizować automatycznie treści pod AI mode, no bo jednak tutaj się odbywa swojego rodzaju kradzież, czyli Google zabiera nam treści, generuje swój snippet, no i być może nas wynagrodzi ruchem, być może nas nie wynagrodzi ruchem. Natomiast tu się okazuje, że taka ilość zalewu treści, i to jest właśnie tutaj informacja na ten temat, spowoduje to, że w datasetach i w danych treningowych pod kolejne modele językowe treści, które będą brane pod uwagę nawet z tego Common Crawla, będą generowane po raz kolejny przez sztuczną inteligencję. Czyli dochodzimy do momentu, w którym AI już generuje tak dużo, że potencjalny trening odbędzie się na treściach po raz kolejny wygenerowanych przez AI, czyli wchodzimy w moment, gdzie tych danych treningowych zwyczajnie za chwilę zacznie brakować. I mi się wydaje, że to jest najistotniejsza informacja z perspektywy sztucznej inteligencji, że nie będzie na czym trenować danych. A też widziałem wczoraj badanie, które mówiło mniej więcej tyle, że wystarczy 250 zatrutych dokumentów, żeby zmanipulować trening modelu językowego. Nie wiem, czy słyszałeś o tym, Damian.
Tak, przewinęło mi się gdzieś przez uszy.
Więc
No, po prostu nie będzie, jakby wiesz, trening modelu nie będzie polegał na tym, że dostarczysz mu więcej danych, tylko że po prostu zmodyfikujesz jego architekturę w jakiś sposób.
No właśnie, dzięki, że to powiedziałeś, bo chciałem to właśnie poruszyć, że widzimy już optymalizację na benchmarki i jakieś specjalizacje domenowe typu Anthropic specjalizuje się w programowaniu, ChatGPT w czymś innym, Gemini zupełnie w czymś innym.